Witam na kanale Beata Kalinowska Podcast. Jak zbudować pewność siebie krok po kroku? Krok pierwszy. Zrozum, czym jest prawdziwa pewność siebie. Pewność siebie nie oznacza braku strachu, oznacza działanie pomimo niego. To przekonanie, poradzę sobie, cokolwiek się stanie. Zacznij od zaakceptowania swoich mocnych i słabych stron. Nie musisz być idealny, wystarczy, że jesteś autentyczny. Krok drugi. Zidentyfikuj swoje blokady. Zadaj sobie pytanie, co sprawia, że tracę wiarę w siebie? W jakich sytuacjach czuję się niepewnie? Czy to wynika z moich doświadczeń, opinii innych, czy mojego perfekcjonizmu? Zrozumienie źródeł lęku pozwoli Ci działać świadomie, zamiast reagować automatycznie. Krok trzeci. Małe kroki, codzienna praktyka odwagi. Nie zbudujesz pewności siebie myśląc o niej, ale działając. Zasada 1% odwagi dziennie. Przykład. Powiedz coś na spotkaniu, nawet jeśli się boisz. Krok czwarty. Zmień sposób, w jaki do siebie mówisz. Twój wewnętrzny dialog ma ogromne znaczenie. Zastąp nie dam rady na spróbuję, zobaczę, co się stanie. Krok piąty. Dbaj o ciało i postawę. Twoja postawa wpływa na psychikę. Stań prosto, głowa wyprostowana, oddychaj głęboko. Krok szósty. Rozwijaj kompetencje. Im więcej umiesz i wiesz, tym bardziej wierzysz, że sobie poradzisz. Nie chodzi tutaj o to, byś był perfekcjonistą, tylko o postęp, którego dokonujesz. Ucz się nowych rzeczy, ćwicz swoje mocne strony, otwieraj się na feedback, nie jako na krytykę, lecz informację zwrotną. Krok siódmy. Otaczaj się wspierającymi ludźmi. Środowisko ma ogromny wpływ. Unikaj ludzi, którzy cię ciągną w dół lub wyśmiewają twoje marzenia. Szukaj tych, którzy dodają ci odwagi, a nie tych, którzy ci ją odbierają. Krok ósmy. Praktykuj wdzięczność i samoakceptację. Codziennie zapisz 3 rzeczy, z których jesteś dumny i za które jesteś wdzięczny. To uczy mózg zauważać pozytywne aspekty. Krok dziewiąty. Ćwicz odporność na porażkę. Niepowodzenia są częścią drogi, nie dowodem, że się nie nadajesz. Zmień myślenie z przegrałem na dowiedziałem się, co nie działa, następnym razem będzie lepiej. Dziękuję Wam za kolejny film, za obejrzenie. Jeśli tematyka Cię interesuje, zostaw subskrypcję, żeby wiedzieć o kolejnym. Do usłyszenia.